Teraz będzie modlitwa wstawiennicza. Jeszcze kilka słów takiego wprowadzenia, tak jak o tym wspomniałem przed błogosławieństwem. Ta modlitwa będzie krótka nad każdym z was. Czasem też uczynimy znak krzyża, bo to też zależnie od tam potrzeby, sytuacji. Czasami może być tak, że nad kimś się dłużej zatrzymamy, ale ogólnie ta modlitwa będzie taka krótka, intensywna, tak jak wczoraj. Nie, wczoraj to była modlitwa w ogóle sekundówka taka nawet. To było takie, no, sekunda, pół nawet i dalej. Dzisiaj będzie wczoraj była sekundówka, dzisiaj będzie minutka. <laughs> Co tam takiego? Co jeszcze? Godzinki, a no. <laughs> Godzinki będą za miesiąc. <laughs> Nie, ale zobaczcie, nie? I tutaj jeszcze powiedziało minutkę i już jeszcze pod... Dobrze, to właśnie, to teraz, jeżeli chodzi o modlitwę wstawienniczą, tylko właśnie przypomnę dla tych, którzy byli, a dla tych, którzy są pierwszy raz, to usłyszą pierwszy raz tą wiadomość, tę informację. W czasie modlitwy nie robimy zdjęć, nie kamerujemy. Można właśnie pokazać zdjęcia swoich bliskich. Też będziemy błogosławić, modlić się za bliskich na zdjęciach. A właśnie przy okazji tego jest takie świadectwo osoby, która modliła się za córki, która modliła się za swojego tatę ciężko chorego i pokazywała zdjęcia swojego taty. Była modlitwa za tatę, chyba zdaje się, że dwa razy w czasie modlitwy wstawienniczej i tata całkowicie wyzdrowiał. Także ta modlitwa wstawiennicza również związana z bliskimi, których tu nie ma, ale których wspominacie również poprzez zdjęcia, dociera do nich. Także to jest tak, że właśnie wielu z nich tą modlitwę odczuje, będzie uzdrawianych, uwalnianych i inne łaski, dary otrzymają. Także to jest ważne. To nie jest tak, że my sobie tam coś powiemy jako kapłani, machniemy ręką, czyli jak niektórzy mówią, czy w sensie przeżegnamy, pobłogosławimy i to jest jakaś zabawa taka religijna. Nie, to naprawdę to przenika wiele ludzkich serc. Więc w takim duchu wiary to przeżyjmy, wdzięczności, radości. Można też, czekając na modlitwę po niej, może sobie odmówić dziesiątkę różańca, przypuśćmy, czy koronkę. Kiedy kapłan położy dłoń na twojej głowie, Proszę, abyś odmówił, odmówiła Zdrowaś Mario w sercu, nawet jeżeli kapłan za chwilę pójdzie dalej, żeby dokończyć tą modlitwę. I wiadomo, że też zawsze przypominam, czekamy na modlitwę tylko jednego z kapłanów, także żeby nie iść do drugiego, do trzeciego, bo jeżeli właśnie pójdziesz do jednego z kapłanów pierwszego, to otrzymasz to, co Pan Bóg chce ci dać i ty i twoi bliscy. Jeżeli nie posłuchasz, pójdziesz do drugiego, to Pan Bóg to potem zabierze, Pan Jezus, a jeżeli pójdziesz do trzeciego, to da klapsa. Także tylko idziemy do jednego. Dobrze, to pomódlmy się w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Nasze dłonie wznieśmy wysoko, wysoko do nieba. Dzieci też, żeby też się modliły. Tutaj jest to dziewczynka też malutka, która też się modli. Tutaj są też dziewczynki. Także tak, wszystkie dzieci też razem ze swoimi rodzicami, dziadkami modlą się. Proszę, abyście powtarzali teraz słowa modlitwy. Panie Jezu Chryste, który wysłuchałeś modlitwy Kananejki, przebaczyłeś jej wszystko i uwolniłeś jej córkę. Ona od tej pory szła z córką za Tobą. Wielka była jej wiara, którą pochwaliłeś i doceniłeś. Dlatego my również chcemy z wiarą prosić Ciebie, tak jak ta niewiasta. Chcemy prosić nie tylko za nami, ale za naszymi bliskimi, przyjaciółmi, dobrodziejami, sąsiadami, nieprzyjaciółmi. I chcemy modlić się za cały Kościół i świat. Przez serce Maryi Niepokalanej i przez wstawiennictwo świętego Szarbela. Dziękujemy Ci za wszystko. Wychwalamy Cię za wszystko. Jesteś naszym Panem. Synu Dawida, Synu Boga Ojca. Amen. Teraz pomodlimy się w językach, też jeszcze trzymajmy nasze dłonie, żeby nie opadały. Pamiętacie tą historię z Mojżeszem, kiedy był na górze, jak opuścił trochę ręce, no to klapa była, więc jeżeli nie chcecie, żeby była klapa, to ręce do góry jak Mojżesz.
Jeżeli nie jesteś w stanie trzymać rąk do góry, to poproś brata i siostrę, żeby podtrzymał, podniósł jeszcze twój łokieć do góry. Właśnie tutaj jeszcze, o, jeszcze wyżej. I wołajmy, módlmy się jeszcze w językach, albo swoimi słowami się módl, czy po prostu mów nieustannie, przyjdź Duchu Święty przez serce Maryi. Szala Maria, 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 le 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 le, ria, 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 ria. Siri fala velo, yaria la le la, yaria la le lo. Santa Maria, le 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 le, shala velo. Adonai Maria, Sharia Shelei, Aria la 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 la, ya la la la, ya la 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 la, Ari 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 shere shere shalai, ari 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 la la, Sentenio ferifo. Santa Maria veria sole veri falai, shalavero shalavero, yari ari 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 la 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 la, Ari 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 la la ya la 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 ya la la ya la la, Sini fala velo veri sala vero fala lelo. Jeszcze wołajmy, fala lelo, <clears throat> szalavero szalalero. Panie, dopomóż nam. Panie, dopomóż mi. Shariara la yaria le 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 la le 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 amarachanai Shabbat chalai veriole veriole veri koshalai Maria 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 la le Shalalai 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 Irio ferai Maria sorenai sorenai Aria la la ya la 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 la, Sheria faralelo faraleloi alalelo ya la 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 la, Sharavero le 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 yari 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 yari. Jeszcze, jeszcze gorąco wołajmy. Jeszcze, jeszcze wołaj. Z głębi swego serca, całym sercem, duszą, umysłem, ze wszystkich sił. Ari, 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 przyjdź Duchu Święty, ja Maria, Maria, la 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 la, la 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 la, Ari, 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 la la, ari, ari, la, ari, ari, la, Shari, ari, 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 la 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 la, ari, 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 Santa Maria Velelo, Adonai, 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 Sirifalai, Sirifa, la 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 la, yari alei, Shalamero, więcej Ducha Świętego, więcej łaski, więcej błogosławieństwa, le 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 le, ari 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 ari, la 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 Arialai Erios Keriasz Adonai Bechane. Uczyńmy sobie znak krzyża na sercu teraz, bo Pan chce błogosławić Twoje serce, bo Pan chce uzdrowić Twoje serce. Pan przychodzi teraz do naszych serc, szczególnie teraz i w tej modlitwie kapłanów wstawienniczej do serca przyjdzie Pan, do serca będzie Ci udzielona łaska i wylany Duch Święty, wylane Boże miłosierdzie. Będą liczne uzdrowienia duszy, serca, psychiki i ciała. Niepłodni będą uzdrawiani, chorzy na choroby nowotworowe. Będzie ich tak wiele. Szczególnie osoby chore na nowotwór żołądka, jelit, na nowotwór spraw intymnych też. Pan uzdrawia teraz małą Anię. Pan uzdrawia Marikę. Pan uzdrawia Monikę. Pan uwalnia Ulę. Ona czuje ogień na całym ciele, bo Pan cię uwalnia i leczy. Pan dotyka twojej głowy, Basiu, i uwalnia cię od częstych bólów, od migreny nieznośnej. Pan także Iwonę podnosi na duchu i uzdrawia Pan Jezus twoją tarczycę, twoje gardło. Pan uzdrawia też osoby, które też cierpią na takie poważne problemy właśnie też z trawieniem, na biegunkę, takie przykre, wstydliwe. Przyjdź Duchu Święty. Jasne. Pan uzdrawia twoje migdały. Pan Jezus leczy twoją przeponę. Pan Jezus leczy twoją przeponę. Pan Jezus leczy twoje nerki chore, które często cię bolą, kłują. I też takie słowo do niewiasty, do młodej kobiety, która dzisiaj, kiedy ubierała się, to chciała się ubrać tak właśnie tak elegancko, naśladując Maryję. Dla właśnie, żeby przyjść do Pana Jezusa, będąc tak ładnie ubraną, naśladując Maryję. I Pan Jezus to widzi. I Pan Jezusowi się to podoba, że masz takie intencje. To wszystko jest ważne. To Pan Jezusa też cieszy, że patrzysz na Maryję, żeby nawet ubrać się tak elegancko i właśnie to jest miłości do Jezusa. Kyria szalabeszte Kyriasz.
I też do osób, szczególnie do niektórych kobiet i dziewczyn, które czują się brzydkie, że mają brzydką urodę, że mają brzydką twarz, tak uważają. A Pan mówi, nie mówcie tak, bo stworzyłem was z wielką radością i miłością. Każda w moich oczach jest piękna. Pan mówi, błogosławię waszą urodę, abyś pokochała siebie taką, jaką cię stworzyłem, jaką jeszcze będę ciebie przemieniał, formował, aż do świętości, doskonałości, do szczytu świętości, do której dojdziesz dzięki mojemu Duchowi Świętemu, do piękna, do którego cię doprowadzę, mówi Pan. Pan leczy twoje jelita teraz, dziecko. Pan leczy twoją poranioną duszę. Często płaczesz, nikt tego nie rozumie. Myślą, że może to jest jakaś choroba. Nie, to jest ból duszy twojej. Pan leczy twoją duszę. Pan leczy twoje emocje. Pan leczy ciebie z takiego właśnie też przygnębienia, smutku, lęku i uwalnia ciebie od tego. Bo Bóg tego, wiemy o tym, nie chce. On chce twojego serca pełnego pokoju. Daje ci pokój. Pan mówi, teraz będą płynęły łzy z twoich oczu, bo uzdrawiam ciebie, bo dotykam głęboko ciebie. I te łzy są błogosławieństwem też. Nie bój się. Kichesztyla. Nie jesteś sama. Nie jesteś sam. Kyria szalametele. Perias. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. O Maryjo bez grzechu poczęta, módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy, i za wszystkimi, którzy się do Ciebie nie uciekają. Przyjaciółmi Kościoła Świętego i poleconymi Tobie. Święty Szarbelu,